Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak możemy przesuwać sobie zadania po takiej tablicy jakby kanbanowej, gdzie mamy sobie kolumny i będziemy przesuwali sobie nasze grupki, nasze elementy, tak żeby zmieniać im statusy. Zrobimy sobie na początku layout naszej strony na kolumn, by to było po prostu responsywne. Następnie pójdziemy do naszej bazy danych, dodamy sobie option sety, które będą naszymi statusami. Status naszego zadania, na przykład to do, doing, done. Dobrze, następnie dodamy sobie po prostu zadanie. Task. Jest. One będą miały tylko w naszym przypadku status, bo będziemy wyświetlali sobie datę stworzenia tego naszego status. Jest. Nowe zadanie dostanie status to do do zrobienia. Następnie dodamy sobie prosty przycisk New Task, żeby nam wygenerowało nowe zadanie i tutaj zrobimy sobie Create a New Thing i zrobimy nowe zadanie. Nic więcej nie musimy robić, bo ten status nam się automatycznie dobrze ustawi. Następnie weźmy sobie Repeating Group i wyświetlimy sobie wszystkie nasze statusy, więc daj mi wszystkie statusy, daj mi to wszystko w jednym wierszu, bez limitu naszych kolumn. Minimalna szerokość kolumny to zero, ale rozciągnij mi na pełną szerokość naszej strony i następnie layout jeszcze tutaj ustawmy zero, zero i odznaczam fit width to content. Mamy sobie naszą grupę ze statusami. Następnie w to wszystko wrzucimy sobie tekst. Ta nasza repeating group, niech tutaj ona będzie typu kolumna. Dobrze, w porządku. I mamy sobie nasz tekst, żebyśmy wiedzieli, jaki tutaj mamy status do wyświetlenia. Current cell status, display. Dobrze. Następnie dodamy sobie kolejną repeating group, żeby wyświetlić w każdej z tych kolumn nasze zadania. Więc pokaż mi wszystkie zadania, czyli do a search for. Idziemy do bazy danych, daj mi wszystkie zadania, których status jest taki, w jakiej kolumnie ja teraz jestem. Current cells status. Bez ograniczeń liczby wierszy, bez ograniczeń wysokości wiersza, layout od zera do nieskończoności, bez ściągania go, żeby był największy, tylko niech będzie po prostu najszerszy. Dobrze, mamy to. Możemy to sobie ustawić na środku i ten nasz tekst też możemy tutaj ustawić na środku naszej kolumny. Mamy to nasze repeating group, więc my tutaj, ja wezmę sobie ten nasz tekst i jeszcze go zduplikuję, wrzucę tutaj w nasze repeating group. Głębiej jest i tu wyświetlimy sobie datę stworzenia naszego zadania. Creation date, więc mamy sobie z jakby, e, nazwę kolumny, zmieńmy ją na przykład na heading sześć, a później mamy datę stworzenia danego zadania. Zróbmy preview, zobaczymy, jak to wygląda. Więc mamy sobie kolumnę to do, doing, done. Robię nowe zadania, no i mamy w ten sposób nasze nowe zadanka. I teraz będziemy chcieli móc je przeciągnąć gdzieś na przykład z tej kolumny do na przykład doing. Jak to zrobić? Bierzemy sobie plugin i szukamy pluginu zrobionego przez bubble kropka io, Draggable Elements, instaluj go sobie i ja tutaj mam element, który mogę przesuwać, złapać go i zrzucić gdzieś. Mam taką area, obszar, gdzie mogę go zrzucać, jakiś naszą tą grupę, tą wyżej. Następnie wydarzenie, że coś zostało tam zrzucone, ale też mam akcję, jakbym chciał na przykład jakimś przyciskiem przerzucić jakąś grupę z jednego miejsca w drugie. No i teraz sobie to wykorzystajmy. Bierzemy sobie tą naszą drop area, to gdzie będziemy wrzucali, ją wrzucimy sobie pod nas, nasz status na pełną szerokość dostępnego miejsca i minimalną wysokość damy sobie na przykład trzysta. Więc mamy sobie tą naszą drop area i tutaj my będziemy wrzucali sobie taski yy, i chociaż tak naprawdę tutaj będzie ona odpowiadała za statusy. Ona otrzyma jakiś status, żeby później to wykorzystać, a naszym źródłem danych jest current cells status. Jest. I jak coś się przetnie, czyli tu tolerancję ustawiamy na intersect, wystarczy, że się przetnie, to od razu będzie nam wykorzystywało to, czyli jak nasza grupa, jak ją upuścimy na tą naszą grupę, to nie musimy dokładnie w nią się wpasować, tylko możemy sobie zrobić jakieś takie przecięcie, że tam kwadracikiem się dotknęło, intersect i już. Następnie weźmiemy sobie naszą grupę kolejną, tylko może jeszcze ja tutaj dodamy sobie styl do tego elementu, create new style, to jest nasze drop area i dodamy może jakiś padding oraz kolorek, więc dodamy sobie padding na przykład dwanaście, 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 dwanaście i dajmy jakiś kolor, coś takiego jest. Następnie weźmiemy sobie tą naszą drugą grupę z tego właśnie pluginu, to jest drag drop group, ją wrzucamy tu, w nią wrzucamy ten nasz tekst, ta nasza grupa, ona musi być typu task, data source, current cells task, no dodam sobie jakiś styl do tego, no będzie nasz drag, czyli to, co przesuwam, jest i edit style ustawimy sobie jako default, w tym drop area też tego możemy jako defaulta ustawić. Wracam do tego naszego draga, ustawiamy. Niech to będzie flat color, ale teraz jakiś ciemniejszy i znowu jakiś layout i będzie na przykład sześć, sześć, osiem, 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 osiem ustawiliśmy. Dobrze, więc mamy sobie takie nasze elementy. No i musimy na koniec jeszcze wyłapać sobie wydarzenie, czyli jak ktoś coś do nas rzuci, to sobie to wykorzystamy. Szukamy więc naszego wydarzenia, tylko nie w backend workflows, przepraszam, delete workflow tutaj, wracamy do naszego workflow na naszej stronie i tutaj robimy new workflow i jeżeli mamy tutaj element, a drop area has a group drop on it, czyli już nasza drop area przyjęła jakąś grupkę, coś tam wpadło, coś wpadło o typie task, to wtedy co zrobimy? Zrobimy w tym naszym zadaniu make changes to thing, w tym naszym zadaniu, czyli to, co właśnie teraz przyszło, current workflows task, zmienimy mu status na taki, jaki ma ta nasza, ten nasz obszar, który te nasze zadania przyjmuje. Zróbmy preview, zobaczmy, jak teraz wygląda nasza aplikacja, jak to wygląda. Więc bierzemy sobie nasze zadanie. Tutaj <clears throat> musimy jeszcze poustawiać sobie w tym naszym przypadku w drag drop grupę, że ten nasz element jest dropowalny, czyli my możemy go sobie wziąć i gdzieś przerzucić. A co się stanie, jak go puścimy? Możemy ukryć grupę albo zrobić move back. No my chcemy, żeby ona przeszła gdzieś indziej, więc po prostu niech się ukryje, a jak się zmieni status, to ona się pojawi po prostu w innym miejscu. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Więc mamy sobie nasze zadanka, chwytam jakieś zadankę, wrzucam do tej drop grupy, no i zobaczcie, pojawiło mi się zadanko tutaj. Biorę tutaj i mamy dalej. Więc tym sposobem możemy robić sobie przesuwanie zadań pomiędzy różnymi naszymi kolumnami.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej! I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!